Uruchomiliśmy środki unijne dla przedsiębiorców z województwa łódzkiego i to rekordowe. Dla firm to szansa na rozwój i budowanie konkurencyjności, mówiła podczas wtorkowej konferencji Joanna Skrzydlewska, marszałek województwa łódzkiego.
Każda unijna perspektywa to nowe środki w ramach programów regionalnych. Ja się ogromnie cieszę, że również w ramach programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Łódzkiego mamy rekordową kwotę dedykowaną przedsiębiorcom. Jest to kwota blisko 1 miliarda złotych. Pierwsi przedsiębiorcy już podpisali umowy pożyczki, pozyskali dofinansowanie dla swoich inwestycji, dla rozwoju swoich małych i średnich firm. To niewątpliwie jest ogromny zastrzyk finansowy dla ich działalności i oczywiście ogromna możliwość rozwoju i budowania swojej konkurencyjności na jakże trudnym rynku. Oczywiście to są środki, które również będą trafiać do innych podmiotów, do innych beneficjentów, bo beneficjentami, wnioskodawcami będą mogły również być wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe czy jednostki samorządu terytorialnego. To wszystko jest przed nami, ale niebawem będziemy właśnie ogłaszać kolejne nabory, które będą dedykowane właśnie do tych wnioskodawców, do tych przyszłych, mam nadzieję, również beneficjentów. To jest początek drogi, która, mam nadzieję, przyczyni się do tego, że przedsiębiorcy działający w województwie łódzkim dzięki pożyczkom, które są na preferencyjnych warunkach, co zaznaczam, bo również jest możliwe ich całkowite umorzenie, będą mogli realizować swoje plany, często swoje marzenia, ale przede wszystkim będą budować swoją markę i swoją silną pozycję w naszej gospodarce.
Pierwsze umowy pożyczki zostały zawarte. Są to pożyczki na poprawę konkurencyjności w mikro, małych, średnich przedsiębiorstwach, którzy chcą wdrażać nowe produkty, wychodzić na nowe rynki, wdrażać rozwiązanie na rzecz poprawy cyfryzacji, na wdrażanie technologii informacyjno-komunikacyjnych. I są to pożyczki, właściwie nie ma minimalnej kwoty pożyczki. Pożyczka maksymalna to jest 3 miliony złotych. Jeżeli ta pożyczka jest do 100 tysięcy złotych, może być ona na okres spłaty do 5 lat, a jeżeli przekracza tą kwotę, nawet na 7 lat. 2% to jest standardowe oprocentowanie, bardzo preferencyjne, bardzo korzystne, bez żadnych dodatkowych opłat, a jeżeli Ostateczny odbiorca, pożyczkobiorca prowadzi swoją działalność na terenie jednego z 9 miast, które zagrożone są utratą funkcji społeczno-gospodarczych, jak na przykład Wieluń czy Tomaszów Mazowiecki, Opoczno. Oni mogą uzyskać pożyczkę oprocentowaną nawet na 1% i z dłuższą karencją w spłacie, bo karencja jest nawet na 12 miesięcy.
Dzięki umowie z BGK mamy do rozdania, tak jak pani marszałek wspomniała, prawie miliard złotych w 5 podstawowych obszarach. Oprócz uruchomionych już pożyczek na inwestycje w MŚP, będzie to efektywność energetyczna, będzie to OZE, będzie gospodarka o obiegu zamkniętym i kultura i turystyka. Te kolejne narzędzia będą uruchamiane sukcesywnie, natomiast w tym momencie można już składać wnioski. Mamy wyłonionych 5 partnerów finansowych, które obsługują tutaj ten proces, między innymi jest to w Łodzi Łódzka Agencja Rozwoju Regionalnego. Ja serdecznie zapraszam do skorzystania z tych mechanizmów zwrotnych. Cieszą się bardzo dużą popularnością. Pragnę zauważyć, że od złożenia wniosku tak naprawdę często mija 2 tygodnie czy 3 do uzyskania tej pożyczki. Jest ona bardzo preferencyjna, bo jej oprocentowanie do 2%. Serdecznie zapraszam do korzystania z tej formy wsparcia.
Środki będą wydatkowane do 2029 roku. Mają przyczynić się do wzrostu konkurencyjności gospodarki, a także do zwiększenia atrakcyjności inwestycyjnej regionu łódzkiego.